W dzisiejszym filmie otworzę około stu skrzynek milspec. Można je śmiało nazwać darmowymi case'ami, ponieważ jedną taką skrzynkę otrzymujecie za darmo po tym, jak na stronie klikniecie deposit, no i wpiszecie mój kod Matis, ponieważ za to możecie właśnie walnąć sobie takiego milspeka, no i do tego otrzymujecie pięć procent bonusu przy wpłacie. Pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich, weźcie to pod uwagę, grajcie z głową i odpowiedzialnie, a ja myślę, że y, odniosę się tak pokrótce do tego, co niedawno gdzieś tam zostało opublikowane, no i wywołało sporą burzę w internecie, nie oszukujmy się. Będę tutaj otwierał te milspeki i w międzyczasie właśnie mówił o tym, co uważam i jakie są realia. Dobra, zacznijmy od tego, że nagrywam ze stronek, które są w pełni legalne. Chodzi o to, że one w żaden sposób nie łamią ustawy hazardowej, więc nie rozumiem, skąd aż tyle kontrowersji, skoro na przykład G cztery Skins, którego aktualnie widzicie, jest normalnie zarejestrowany w Polsce. To bardzo ważna informacja, w związku z czym miał dużo kontroli. Każdą z nich, jak widać, przeszedł pomyślnie, ponieważ strona w dalszym ciągu <laughs> funkcjonuje, więc to jest ważna informacja. Druga jest taka, że ja jestem związany z C S em odkąd pamiętam, z tym contentem, no i wiadomo, że częścią Counter-Strike'a jest otwieranie skrzynek. Ja akurat w to poszedłem. O proszę, i tutaj naprawdę co jakiś czas można ujrzeć mocne dropy, tak po dziesięć złotych jak na darmową skrzynkę, jest to bardzo ciekawa propozycja. No i wracając, właśnie poszedłem w tę stronę, więc y, nic dziwnego, że te openingi nagrywam, jest to część po prostu nieodłączna mojego kontentu. Y, no i myślę, że jest to też istotna y, informacja. To nie jest tak, że nie wiem, ja nagrywam content Fortnite'owy na co dzień, czy tam zajmowałem się jakimś Fortnite'em i wziąłem deala z, ze stroną z C S a, bo to w żaden sposób by się ze mną nie wiązało. No ale nie uważam też, żeby takie coś było jakieś turbo złe, no tylko wam mówię, jak to wygląda, więc mam nadzieję, że nie braliście też dosłownie wszystkiego, co tam było powiedziane, bo niejednokrotnie wleciała jakaś większa czy mniejsza manipulacja. W każdym razie myślę, że film mimo wszystko był potrzebny, pokazał problem, no i problemem jest to, że tutaj biorą w tym udział wszystkim, w tym wszystkim czasami biorą udział osoby, które nie powinny, dlatego ja w każdym moim filmie mówię o tym, że strona jest przeznaczona dla osób pełnoletnich, moi drodzy, i to jest kluczowe, to jest kluczowe. Okej, dobra, myślę, że pogadaliśmy na ten temat, więc <laughs> przejdźmy już w pełni do openingu. Ja myślę, że wy też oglądając mniej ten content zdajecie sobie sprawę, z czym to się wiąże doskonale. Ja też was informuję w każdym filmie, aby robić to odpowiedzialnie, więc naprawdę tutaj nie trafiło, mam nadzieję, na głupich ludzi. Dobra, lecimy. Jeszcze trochę sobie tutaj pomęczymy tę skrzynkę.
Koniec końców nie jesteśmy na plus. O proszę, jakiś tek za siódemkę. No maksymalnie to chyba coś za dychę nam wyleciało, szczerze mówiąc. Nie wiem, ile już tych skrzynek <laughs> przemęczyłem, ale bardzo dużo. W każdym razie wtedy tutaj jest trzysta, więc jak trzysta, no to lecimy, żeby było gdzieś około, około te trzy stówki jak najbardziej może być spoko. Nie wiem, ile jest na ten moment, myślę, że już grubo ponad sto i to tak bardzo grubo. O, teraz był dobry drop, dwanaście złotych łącznie. No są tutaj takie perełki, które się gdzieś tam przebijają, ale bez mega szału, bez mega szału, okej. Dobra, jeszcze troszeczkę sobie tutaj będziemy kontynuować. Dobra, dwanaście ziko, też zarąbisty dropik. Spoko. Jeżeli chodzi o moją dalszą przygodę, na razie kontynuuję, ale oczywiście w dalszym ciągu myślę o ewentualnej zmianie kontentu też. Nie wiem jeszcze, w jaką stronę dokładnie pójdę, w którą stronę dokładnie pójdę, no ale na razie filmy jeszcze będą się pojawiały, więc możecie być o to spokojni. Dzisiaj wyjątkowo nie ma konkursu, ale to dlatego, że szykuję dla was coś naprawdę mocnego i niedługo się dowiecie, o co dokładnie chodzi. Dobra, uuu, ej, teraz wleciało fantastycznie, piętnaście złotych czy tam szesnaście. No rekord tego filmu, niezaprzeczalnie. Okej, jeszcze jakiś kałach za siódemę, spoko. Dobra, jeszcze kilka otwarć, bo myślę, że już dwieście, ponad dwieście skrzynek mamy luźniutko, luźniutko. O proszę, piętnaście złotych po raz kolejny, super. No to co, myślę, że jakiś case battle, case battle składający się no niekoniecznie z tych milspeków, już nie chcę was też zamęczać nimi jakoś strasznie, więc em, wszystko może... O, siedemnaście, jest rekordzik, jest rekordzik, moi drodzy. Szkoda, że ja tak szybko klikam sprzedam, sprzedaj, że nawet nie widzę dokładnie, jakie skiny trafiam, no ale to jednak jest najważniejsze, bo gramy tutaj, żeby zdobywać skórki do gry C, w C S A, tak? Ja dzisiaj przykładowo wam pokazuję, żeby ten odcinek nie trwał trzydzieści minut, co możecie trafić z tego milspeka, który jednak jest darmowy, jedno otwarcie jest darmowe, więc warto to wziąć pod uwagę. Okej, jeszcze kilkukrotnie sobie tutaj wlecimy. Dobra. Dobra, przejdźmy do bitwy, ale jakieś niezwiązane już z tymi milspekami. Okej, takie coś za sto dwadzieścia złotych, w tym skrzynia pyki. Jeszcze nie zdarzyło mi się przedostawać, więc jest to idealny moment. Trzy osoby, przywołujemy boty i zobaczymy, co z tego będzie. A K czterdzieści siedem, M cztery A cztery, no i trzy skrzynie pyka. Taka standardowa bitewka bez jakichś fajerwerków, ale mam nadzieję, że w dropie <laughs> będą fajerwery i to mocne, więc zaczynajmy, zaczynajmy, zobaczymy, co z tego wyniknie, co z tego wyjdzie, oby jak najlepszy drop. Oj, Akacz nie oddał, Akacz absolutnie nie oddał. Z M-ką to samo, brak jakiegokolwiek, jakiegokolwiek profitu, chociaż nie, Henry. Henry jednak trafił jakąś M-kę wyróżniającą się.
No super, no po prostu trzy otwarcia i trzy tragiczne skiny w moim wykonaniu, ale co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem tym jednym dropem? Chociaż nie, on też ma mega moc, on też ma mega moc. Ale lipa, gdyby on nie trafił Jaguara, zgarnąłbym całość, a tak, no niestety, wszystko wędruje do Crashera. No na bitwę wydaliśmy sto dwadzieścia złotych, zwycięzca zgarnął pięćset dwadzieścia, więc ciekawie. Oczywiście my otrzymujemy cashback, więc nie wychodzimy absolutnie z niczym. W każdym razie no szkoda, szkoda, że tak to tutaj wyszło, bo było naprawdę blisko czegoś fantastycznego. W każdym razie ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie jakiegoś lajkacza. Do następnego, na razie i cześć. Siemanderko.